Feria barw właśnie jesienią w Wiśle jest najpiękniejsza i to wtedy zachęcamy do najczęstszych takich wędrówek pieszych górskich, ponieważ jest tak pięknie, kolorowo, barwnie, pogoda sprzyja i teren sprzyja. Mamy ponad 150 km szlaków turystycznych, do tego szlaki spacerowe, tematyczne, co na pewno zachęca do pieszych wędrówek. Myśląc jeszcze o sezonie jesiennym, na pewno zachęcam do skorzystania z atrakcji rowerowych, ponieważ mówiąc tutaj o trasach turystycznych, mam na myśli również trasy rowerowe, które specjalnie przygotowane są dla naszych turystów. Powstały również w tym roku trasy specjalne, takie jak single track w Wiśle Malince. Mamy również trasę downhillową w Wiśle Łabojowie na Stożku. W Wiśle jest co robić przez cały rok, zarówno jesienią, jak i przed zbliżającym się sezonem zimowym przygotowujemy już dla naszych turystów wiele atrakcji. Warto zauważyć, że w Wiśle jest najwięcej wyciągów kanapowych, więc z roku na rok jest ich coraz więcej. W tym roku będziemy mogli skorzystać już również z wyciągu <clears throat> na Skolnity, który znajduje się w centrum miasta, ale kanapowce są również i na Soszowie, i na Stożku, i na Nowej Osadzie, jak również Wisła Malinka, Cieńków czy Klepki.
Miasto Wisła jest, było i sądzę będzie miastem bardzo silnym, słynącym z narciarstwa. Wszystko oczywiście bardzo dawno temu się rozpoczynało, ale tak naprawdę Wisła zaczęła funkcjonować jako ten znany ośrodek od rozpoczęcia wielkiej kariery imiennika obiektu, na którym się znajdujemy, czyli Adama Małysza. Jest to atrakcja turystyczna, która w zasadzie wszystkich gości, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, interesuje, jak wygląda ta skocznia w rzeczywistości, dlatego chętnie przyjmujemy tutaj turystów. To jest obiekt sportowy, na którym organizujemy największe imprezy świata, włącznie z Pucharem Świata. 4 i 5 marca przyszłego roku będziemy pierwszy raz w dni weekendowe gościć kibiców, którzy będą uczestniczyć w wydarzeniu bez precedensu, czyli Puchar Świata. Organizujemy tu letnie Grand Prix, Mistrzostwa Polski, no i mniejsze zawody.
Też daleko, też tam blisko oczywiście chyba przekroczył, zaraz zobaczymy, czy Doszło do 120, to jest drugie miejsce.
Takie perełki to oczywiście Muzeum Beskidzkie w Wiśle Centrum, to oczywiście Galeria Trofeów Adama Małysza, to oczywiście skocznie narciarskie, teraz tych skoczni też już mamy więcej, także jest skocznia w Wiśle Centrum, jest również oczywiście skocznia główna w Wiśle Malince, jak również zawody odbywają się wśród najmłodszych naszych skoczków w Wiśle Łabajowie. Oczywiście koniecznie należy odwiedzić też Zamek Prezydenta w Wiśle Czarne plus Zapora w Wiśle Czarne. To są takie czołowe miejsca, ale takich miejsc, które serdecznie polecam na mapie Wisły jest dużo, dużo więcej.
Nasze muzeum stara się dotrzeć do bardzo wielu odbiorców. Mamy 15 tysięcy eksponatów, ale piszemy takie projekty, które doprowadziły do tego, że muzeum poszerzyło się o kuźnię, chatę komornika, sałasz. W ciągu lata realizujemy projekty europejskie, gdzie pokazujemy żywą tradycję. Takim rozszerzeniem naszej ekspozycji jest rekonstrukcja dawnej szkoły. W szkole dzieci mogą poznać, jako się kiedyś na tabliczkach rysikiem pisało i jako się pisało gęsim piórem.
W sezonie letnim mieliśmy okazję tutaj uczestniczyć i organizować dla Państwa Tydzień Kultury Beskidzkiej, Piknik Country, ale szereg innych imprez, które też cieszą się ogromnym powodzeniem, chociażby ostatnio dog trekking, ale również tutaj działamy charytatywnie i na ten cel organizujemy Bieg po Nowe Życie. W Wiśle nie sposób nie być na imprezach sportowych. Przede wszystkim mam tutaj na myśli oczywiście skoki i imprezy organizowane na skoczni imienia Adama Małysza.